Maj to niewątpliwie jeden z najbardziej stresujących, ale i najważniejszy miesiąc dla tegorocznych absolwentów liceów i techników. Za nimi pierwsze pisemne egzaminy maturalne.
Jak wam poszła dzisiaj matematyka?
Szczerze, dzisiaj lepiej niż wczoraj na pewno. Ja lubię matematykę, dla mnie tak łatwo nawet było.
Czyli, a były zadania, których się spodziewaliście, czy, czy może coś, jakieś zaskoczenie, coś nowego?
W sumie żadnego zaskoczenia raczej nie było. Te matury mają takie schematyczne te zadania niektóre, więc jakoś nie było problemu.
Zrobiłam w sumie wszystkie zadania, czego się nie spodziewałam, a nie wiem, też zaskoczeń raczej nie było, no bo są te zadania, które się powtarzają raczej co roku, więc tak nie było zaskoczenia.
Spodziewaliśmy się troszkę trudniejszych rzeczy, więc ja jestem bardzo mile zaskoczona. Myślę, że nie było aż tak strasznie, jak wszyscy mówili.
Ja też mam wrażenie, że arkusz był bardzo przyjemny i szłam z nastawieniem po sto procent. Mam nadzieję, że będzie sto procent.
Nie no, myślę, że było dobrze. No to z tego, co już rozmawialiśmy po maturze w szatni, no to wyszło, że wyniki dobre wyszły, no to myślę, że będzie dobrze.
Było łatwiej czy trudniej niż się spodziewaliście?
Eee, mi się wydaje, że było łatwiej niż na przykład na tych próbnych z grudnia. No zadania były takie przystępne.
Duże nerwy, duży stres, pewnie tak.
Myślę, że dzisiaj już troszkę mniej. Wczoraj był wiadomo większy stres, bo nie wiedzieliśmy nawet, jak to wszystko wygląda w pierwszy dzień, ale myślę, że, że już z każdym dniem będzie coraz lepiej i coraz mniej stresu.
Jest trochę czasu teraz na odpoczynek, czy dalej się idziecie uczyć?
Dalej nauka niestety. <laughs>
Pytani przez nas maturzyści maturę z matematyki ocenili jako łatwą. Jeśli chodzi o egzamin z języka polskiego, tu zdania były podzielone.
A jeżeli chodzi o język polski?
No, było okej, ale yy, no zdecydowanie gorzej niż dzisiaj.
Czyli co, wy jesteście jakaś klasa matematyczna, umysły ścisłe?
<laughs> Tak.
A, to dlatego. Słuchajcie, co jeszcze przed wami, szybciutko?
No to jutro jest angielski, no i później te przedmioty rozszerzone. To tak już zależy, kto co chce pisać.
Yy, powiedzcie, był duży stres?
Dzisiaj o wiele mniejszy na pewno niż wczoraj. Wczoraj to też przecież pewnie przez to, że pierwsze matury. Dzisiaj tak już na spokojnie. Zresztą matematyki byłam bardziej pewna niż polskiego.
No dla mnie matematyka o wiele prostsza niż język polski.
A język polski jak poszedł, jak myślisz?
Zobaczymy, jakie będą wyniki.
Spodziewałem się trochę trudniejszych tematów, ale się cieszę, że jednak był temat o buncie, który w literaturze jest bardzo powszechny.
W Nowym Sączu do egzaminu maturalnego przystąpiło ponad dwa tysiące dwieście uczniów, w drugim liceum ogólnokształcącym maturę pisało dwieście dwadzieścia sześć osób.
Już za nami trzy dni matury, tej podstawowej. Dobrze. Moi uczniowie powiedzieli, że byli przygotowani, nauczyciele ich dobrze przygotowali i są zadowoleni. Troszkę bardziej tam y, język polski ich trochę zawiódł, mówili, natomiast matematyka mówi, że w porządku, język angielski cudownie, byli bardzo zadowoleni.
Zresztą, jak dodaje dyrektor Dorota Smaga, uczniowie do matury są systematycznie przygotowywani, piszą także próbne egzaminy.
U nas bardzo dużo dają y, próbne matury. My mamy cztery matury próbne w ciągu roku, to jest dużo. I oni są jakby przygotowani, także po to to też robimy, no wiadomo, żeby sprawdzić ich wiedzę, ale przede wszystkim Żeby oni widzieli, jak arkusz wygląda, jak trzeba czas sobie podzielić na rozwiązywanie zadań, czy tam ile potrzeba na języku polskim na pracę, wypracowanie, a ile na inne rzeczy. Więc to daje nam tu rezultaty i to dobre.
Teraz przed maturzystami kolejne egzaminy.
Właśnie teraz o dziewiątej mamy W O S, potem mamy język niemiecki, no i w przyszłym tygodniu rozszerzenia, czyli język angielski, biologia, chemia, historia, matematyka oczywiście. No u nas najwięcej rozszerzenia języka angielski i matematyka.
A wyniki tegorocznych matur poznamy w lipcu.